Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem kart na miesiąc styczeń. Co ten nowy rok tutaj dla Was przyniesie, drogie bliźnięta. Miesiąc styczeń, bliźnięta. Miesiąc styczeń i znak bliźniąt. No, z tego, co tutaj widzę, to dosyć taki ciężki miesiąc się może dla Was zapowiadać, ciężki emocjonalnie. Tu na początek karty pokazują jakieś nie tyle odcięcie relacji z osobą jakąś z rodziny, co może pogorszenie relacji z osobą, z którą długo jakoś byliście tutaj związani. No nie wiem, jakaś ciotka, wujek, dziadek, babcia, w tym kierunku bym poszła. Czyli osoba, z którą długo, wiele lat macie kontakt, to ta relacja jakoś tam zostanie, nie wiem, pogorszona, oddalicie się od siebie, tak bym to mogła tutaj określić. Uważajcie też, drogie bliźnięta, na wszelkiego rodzaju straty, takie małe straty, ja bym powiedziała w domu, że na przykład czajnik Wam się zepsuje, że coś tam się, drukarka się przepali, jakieś tego typu małe awarie mogą mieć miejsce. Karty pokazują też osobę, kobieta, tak, która gdzieś tam no niekoniecznie dobrze Wam życzy. Może to być osoba, która po prostu obmawia Was gdzieś za plecami, może zazdrości Wam czegoś. No w każdym razie tutaj po prostu uważajcie, co komu mówicie, a co więcej tutaj jakby wpływ na działania tej osoby, wpływu nie będziecie mieć za wielkiego na, na to jej postępowanie. Dla osób, które szukają jakiegoś ugruntowania, ja bym powiedziała może stałej pracy albo stałego miejsca, takiego swojego miejsca do życia, Generalnie czegoś, co dałoby Wam takie może poczucie bezpieczeństwa, chociaż wiadomo, nic nie jest dane raz na zawsze, ale w każdym razie może macie szansę takie coś znaleźć po jakichś tutaj burzach, czyli jeżeli ktoś na przykład szukał domu, mieszkania, może nie wiem, nie miał pieniędzy, nie było go stać, to teraz na przykład trafi się jakaś okazja, powiedzmy ku temu korzystna, żeby na przykład taką nieruchomość nabyć, wprowadzić się. W każdym razie wszystko to jest tylko przykład, tak? Ale w każdym razie wszystko to, co Was gdzieś tam, co Wam gdzieś z tyłu głowy Was trapiło, że mm, brak było tego poczucia bezpieczeństwa, na przykład, nie wiem, ktoś ma firmę, ciągle musi zabiegać o nowych klientów, to tutaj jakby trafi się taki klient, który nie będzie Wasze usługi kupował, czy to, co macie do zaoferowania przez długi okres czasu i to w dobrej cenie. On da Wam takie poczucie ugruntowania. W miłości karty pokazują dla osób, które szukają kogoś do relacji, to mają szansę taką osobę znaleźć, ale to będzie osoba starsza od Was. Nie mówię, że to będzie już w wieku dziadka, babci, ale w każdym razie tutaj no, jest jakaś różnica wieku, może być to znaczna różnica. Karty nie pokazują, co będzie dalej z tą znajomością. W każdym razie osoba ta jest uczciwa, to nie jest ktoś, kto gdzieś tam zamierza Was oszukać, wykorzystać, tylko osoba uczciwa, na której będziecie mogli polegać. To jest taka dobra informacja od kart, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe. Czyli tutaj krótko podsumu-, podsumuję. Możliwe jakieś tutaj drobne awarie w domu, w sprawie, która, na której Wam zależy, widać ugruntowanie, pomyślne załatwienie, da Wam takie poczucie bezpieczeństwa na dłuższy czas. Jeszcze tak jak powiedziałam, możliwe jakaś osoba nieżyczliwa, która gdzieś tam za plecami może Wam, Was obmawiać, ale to nie jest nic takiego jakiegoś strasznego, ona po prostu taka burza w szklance wody, czyli raczej ona czegoś Wam zazdrości, zawiści, nie jest Wam tak w stanie naprawdę realnie zaszkodzić. No i też tutaj jakby rozstanie się, oddalenie od osoby z rodziny takiej, powiedziałabym, może starszej, kogoś, kto dłuższy czas w Waszym życiu był, widać, że ta relacja gdzieś tam zostanie tak oddalona, zaniechana, trochę może zaniedbana. To tyle, drogie bliźnięta. Ja życzę Wam udanego miesiąca stycznia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.